Pierwszej wojny światowej do Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Zakopanem dodaliśmy historyczne gniazdo. Jeszcze raz serdecznie witam druhny i druhów, a szczególnie serdecznie chciałbym przywitać naszych szanownych gości, druhów seniorów Szarałę Kruczkowskiego i, i, i druha Jasia Krupskiego, panów posłów Witolda Kochana i Andrzeja Wójta-Mortowego oraz naszego tutaj orędownika naszych spraw zachodnich, również komendanta Policji Powiatowej pana Józefa Łukasika, przyjaciół Sokoła, a szczególnie serdecznie witam naszego kapelana księdza Józefa Bednarczyka, który poprowadzi tą najważniejszą część naszych uroczystości, czyli błogosławieństwo, modlitwę i błogosławieństwo. Bardzo proszę. Świecę. Nóż.
Tak,
Ja świecę się
Już zaczynamy. Światło Chrystusa, Bogu niech W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Będą dzięki.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.